Siema, siema, z tej strony oczywiście Elvisoo, witam was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, siemaneczko, no i w tym odcinku jest z nami mój kapral Agentix, siemano gościu, siemano, więc moi kochani, tutaj właśnie chyba każdy wie, że no ostatnio była taka właśnie sytuacja, że właśnie Bobo się wbił do naszego miasta, no i tak no, właściwie znikąd ni stąd za, za, zaczął nam palić las, nie?
Eluwa.
I chyba właśnie to każdy wiedział, bo właśnie, właśnie, właśnie było na odcinku wczoraj, więc tak sobie właśnie myślimy, o nie, tak moi drodzy nie będzie, więc w tym odcinku właśnie z czasem wyszło na zemstę, ponieważ to jest po prostu jakiś skandal, że on sobie właśnie tutaj wie, kiedy chce i robi co chce, więc stary, chyba wiesz, co robimy, nie? Chyba doskonale wiesz, co w tym odcinku robimy, nie?
Oj tak.
Spokojnie, moi kochani, w tym odcinku nic, jeśli właśnie chodzi o to, bo oczywiście nie ucierpi i to właśnie gwarantuję, ale w tym odcinku Agentix wraz ze mną zbuduje rakietę. Zbudujemy dokładnie, chodzi nam o rakietę, taka, taka właśnie normalnie, która sobie leci w kosmos, nie?
Oj gościu, rakietę i to konkretną.
Czyli właśnie tam do tej dwieście pięćdziesiątej e, chyba szóstej kratki właśnie. I uwaga, uwaga, moi kochani, stworzymy sobie mechanizm, który będzie polegał na tym, że jak Bobo w swoim domku otworzy drzwi, to aktywuje sygnał redstone, który spowoduje, że jego konik w rakiecie wystrzeli w kosmos. Jezu, jakby to jest serio najbardziej w ogóle genialny plan ever, ponieważ tylko sobie spójrzcie, nie? Niszczymy coś mu? No oczywiście, że nie. Tylko właśnie, tylko powiem tak szczerze, Agentix, że no, powiem tak, nie mam pojęcia, jak on tego swojego konika zdejmie z takiej wysokości, ale okej, niech sobie radzi już, nie?
Ale to już jego problem.
No właśnie, ponieważ skoro ona właśnie kosztuje niższe, moi drodzy, więc teraz polecimy sobie właśnie jakoś właśnie w kierunku naszego magazynu, gościu. No i zobaczymy, co tam właśnie mamy jeszcze sobie właśnie w naszej skrzynce z redstone'em. No i oczywiście przejdziemy do naszego epickiego gościu pranka, znaczy pranka, to jest taki, no powiem wam, że no serio, już nawet nie pranka, ale nauczka, nie? Tak już to no, nawet to już konkretna. Więc lecimy właśnie jakoś teraz tędy, a wy, moi kochani, właśnie w tym momencie subskrybujcie kanał, jest to bardzo ważne, nowe odcinki codziennie, więc jest właśnie bardzo ważne, tak samo właśnie jak dzwoneczek, więc serio. A w tym momencie każda osoba, która strzeli subskrypcję oraz dzwonek i napisze w komentarzu szklanka, otrzyma do niej serduszko gościu z Afriko, a my lecimy sobie już właśnie jakoś tutaj do magazynu, więc teraz ty gościu, więc panie agencie, już właśnie nam tą skrzynkę z redstone'em opróżniam, okej, więc wiesz co, stary, ile potrzebujemy tych na tą e, rakietę pistonów, co? Bo to że nie mam pojęcia. Z pięć?
A, poczekaj. Aż muszę sobie przypomnieć.
Czy sześć, stary?
Chyba
Bo właśnie tą, tą, czekaj stary, wiesz co, chyba właśnie jakoś to było tak.
na pewno był potrzebny obserwer.
A wiesz co, stary, biorę wszystko, wiesz, właśnie jakoś ty wezmę wszystko, żeby nie było. Teraz cygi, ty wiesz co? To właśnie moim, właśnie też moim pomysłem jest to właśnie.
I chyba trzy pistony, co nie?
Okej, stary, wiesz co, wezmę tego nawet więcej, nawet właśnie na, na taki wszelki wypadek, wiesz? I właśnie moje kochanie, właśnie nasz plan jest taki właśnie, aby to zrobić w ten sposób właśnie, że właśnie jak on ten właśnie sygnał aktywuje, to my właśnie ten, ten właśnie cały redstone właśnie sobie pociągniemy pod morzem właśnie, żeby ten właśnie konik wyleciał w kosmos z jego wyspy, wiesz, to byłoby takie w ogóle genialne, okej, przecież to byłoby fenomen.
Oj, stary, to byłoby ideolo.
Naprawdę. Więc kochani, właśnie sobie jakoś teraz tam polecimy i zobaczymy, co z tego będzie, więc serio. Bądźcie na odcinku do końca, jeśli, jeśli was to właśnie ciekawi, ponieważ to jest serio najbardziej w ogóle genialny motyw ever, ok, więc lecimy właśnie jakoś teraz tędy i agent stary, wiesz co, teraz tak bardziej uważaj, wiesz czemu? Ponieważ na odcinku na moim drugim kanale Elvisoo Games kopałem fosę, wiesz, i jest teraz troszkę jednak głębsza, więc uważaj, agent, tutaj właśnie.
Mhm. Oj, stary, a w ogóle tak swoją drogą pytanie, bo ja jeszcze jestem na murach i No, jeszcze nie jest za daleko, to yy, czy wziąłeś slime bloki?
No. Tak, byczku, mam właśnie tutaj wszystko. Pistony, slime bloki, cztery obserwery wystarczą, myślisz? Chyba będzie spoko, nie?
Oj tak, na pewno.
Okej, redstone właśnie tutaj mamy stary, a wiesz co, właśnie klapę, która będzie właśnie potrzebna do tego aktywacji, sobie skraftujemy na miejscu, nie wiem, także jakoś sobie zaraz tędy polecimy, więc zrobię koniec właśnie, powiem wam, że będzie właśnie mega bliski prank właśnie, znaczy prank, bardziej właśnie tutaj nauczka, bo ponieważ no okej, spoczko, ja akceptuję wszystko, nie? Ale ja właśnie tego, moi drodzy, nie akceptuję, że on sobie właśnie nas wbija, kiedy chce i nam serio robi co chce, więc teraz właśnie sobie jakoś tam wbijamy teraz tędy, okej, więc to sobie właśnie jakoś tutaj sobie urządźmy, ponieważ to jest, powiem ci, że stary właśnie idealny motywik, więc zobaczymy właśnie co, co, co z tego zaraz będzie, więc gościu, lecimy gdzieś, śpimy, dajesz Agentix, zróbmy tego pranka i wystrzelmy konika Krzysia w kosmos, okej, zobaczymy w ogóle, powiem ci, że to właśnie najbardziej mnie ciekawi to, jak, jak, on go, jak on go zdejmie, wiesz? Bo właśnie, jak dla mnie to jest mega proste, wiesz?
Dobra, hej, to jest naprawdę takie, że mm, jakby wbić na dwieście pięćdziesiątą kratkę, okej, wbijesz, ale...
Znaczy, no... Znaczy, stary, zobacz. Ale też stary, zobacz, nie? Po prostu wylewasz sobie wodę pod tą rakietą, nie? Tylko to właśnie takie pytanko, stary, czy na to w ogóle wpadnie, nie? Nie mam tutaj pojęcia. No ewentualnie jeszcze właśnie jakaś tam pomożemy, bo wysyłać jakoś zaraz, zaraz właśnie tutaj polecimy. Więc właśnie mój pomysł jest właśnie, moi kochani, taki, że właśnie jak on sobie te, te, te drzwi otworzy, właśnie w tym miejscu, czekajcie, jak sobie właśnie jakoś tu jeszcze tylko tutaj szybko zabudujemy, żeby właśnie tam nie wpaść jeszcze. Okej. Oj, stary pomocy, potem sobie jakoś teraz pod spodem mam pojęcie dlaczego, więc teraz cyk i cyk, okej, więc picobello.
No, no.
I właśnie moi kochani, jest tutaj właśnie taki pomysł właśnie, że jak on sobie te właśnie drzwiczki otworzy, to właśnie w tym miejscu będzie obserwer, nie? I właśnie on tam właśnie aktywuje ten cały sygnał redstone, więc zobaczymy zaraz, to znaczy jeszcze z tego pyknie, ale to jest w ogóle taki idealny motywik, więc go się lecimy sobie jakoś teraz tędy, więc Agentix stary. I lecimy chyba wpierw po konika Krzysia, nie? Żeby go właśnie sobie jakoś teraz z tego tam poprowadzić.
Dobra, dobra, to jakoś przetransportujmy na...
Więc koniku Krzysiu, lecimy. W ogóle, czy to jest zombiak stary? Co jest? Okej, wyjaśniamy go.
<laughs> Chyba tu nie ma za dużo oświetlenia.
Dobra. No właśnie, więc teraz ty gościu, udało się, więc picobello. Więc panie koniku Krzysiu, lecimy właśnie zaraz na właśnie wyspę szybko, ponieważ serio. Oj, ej. Okej, dobra, to było dziwne, ale żyje.
Yy...
Czekaj, tak sobie właśnie jakoś lekko jeszcze posunę w tą stronę. Okej, udało się, jest, okej, żyje to właśnie, więc teraz cyk, gościu i cyk.
Uważaj, żeby tylko, wiesz, nie spaść.
Dokładnie, w ogóle, o nie, tu nie ma stary w ogóle tyle lili, czemu?
Okej.
Czekaj, okej, non stop żyje, parkour na koniu w ogóle, wow!
Parkura robisz.
O nie, nie wpa <laughs> wpadłem do wody, koniku, lecimy dalej, co?
LOL.
Dobra, skaczemy, ej, agent, jakby mam mały problem, wiesz?
To jest?
Ponieważ ten kolega chyba nie chce współpracować jednak, wiesz, więc czekaj. O, zróbmy sobie właśnie jakoś teraz tak, no i koniku, koniku Krzysiu, lecimy, dajesz, by nie lecimy właśnie sobie jakoś tutaj właśnie na wyspę Bobusia.
O, masz.
No i co? Zróbmy tego pranka, więc teraz wiesz co? Może to właśnie sobie go właśnie obecnie przypniemy, stary, co? Na wszelki wypadek, co ty myślisz? Tylko teraz pytanko gdzie?
Okej, okej.
Bo to będzie nawet nie płotku, wiesz? Czekaj sekundkę. Gdzie to, coś, coś takiego w ogóle może być, jak płotek właśnie. O, są płotki, są płotki, więc picobello, więc koniku, dobra, lecimy, coś nie działa, okej, właśnie to jest, więc bardzo fajnie, wiesz co?
O, tam widzę. Tam widzę, są na tym budynku.
To już właśnie jakoś tutaj Magus jeszcze, żeby taki właśnie kolega sobie nie, nie zginął, więc poczekaj, wiesz, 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 wiesz Agentix, budujemy, stary, budujemy to właśnie jak dla mnie, idealne miejsce będzie w tym miejscu, zobacz, stary, właśnie jakoś tutaj w tym miejscu, chyba że nie, bo on tu może jeszcze sobie czegoś przejść, nie?
No, no. Poczekaj, gdzie, gdzie?
Więc dawaj, polecimy sobie w miejsce, gdzie on chodzi rzadko, okej, właśnie tam właśnie widzę, że chodzi rzadko, ponieważ tylko spójrz, to są nasze, nasze flagi w ogóle, nie?
Hmm.
Więc zobacz Agentix, zróbmy to może jakoś właśnie, właśnie w tym miejscu, co?
<laughs>
Tu właśnie pod ziemią, stary, robimy to, dawaj, stary, zrobimy to, tylko wiesz co?
Dobra.
Takie właśnie małe pytanko, Agentix, jak to ma być szerokie, co? Ta, ta właśnie dziura, co? Masz jakiś właśnie pomysł, byczku?
Musi być trzy na trzy na pewno.
Okej, ponieważ właśnie w tym miejscu, moi kochani, sobie zaraz właśnie stworzymy rakietę, którą konik sobie w ogóle wleci w kosmos i właśnie, stary, masz jakiś właśnie wagonik?
Jak nie, to sobie go skraftujemy tam, wiesz, na luzie, byku, nie?
<gasps> Wagonik? Poczekaj. O nie, nie mam, nie wziąłem ze sobą, nie pomyślałem, że potrzeba.
Spokojnie. U niego sobie zaraz zrobimy, więc stary, więc właśnie stary, zaczynaj budowę rakiety, która zaraz wyśle konika w kosmos, stary. Śmiało, startuj, zobaczymy, czy zaraz tego pyknie.
Ale nie mam itemów, przecież ty masz wszystko.
A, a ja mam wszystko zobaczyć moje kanał też w tym momencie. Bardzo oczywiście polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, właśnie na nie macie też właśnie moje codzienne odcinki, więc tam właśnie też musi być właśnie gościu sobie koniecznie właśnie. A więc stary, masz tutaj właśnie co, wiesz co, dam ci właśnie jakoś tutaj tego tyle, masz to jeszcze stary, masz właśnie jakoś to, proszę bardzo. No okej, chyba właśnie jakoś wystarczy, nie? Więc śmiało.
A masz jakiś trapdoor?
Trapdoor, e, wiesz co? Znaczy, poniekąd nie mam, ale poniekąd mam, więc czekaj stary, sekundka.
No ale mi potrzeba go tak na stówkę.
E, a masz crafting jakiś, byczku?
Oj.
Crafting?
Oj.
O, tu jest trapdoor w ogóle, stary, okej. Wygraliśmy życie, więc bardzo fajnie.
O, jak miło.
Więc jeszcze właśnie jakoś to szybko sobie odbudujemy, więc teraz cyk gościu, cyk, okej, idolo. Nie mam tutaj teraz śladów, więc stary, lecimy sobie właśnie teraz jakoś tędy. I to właśnie, moi kochani, będzie działało w ten sposób, tylko wiesz co, stary? Zróbmy to może właśnie jakoś teraz trochę głębiej jednak, co?
Mhm.
Żeby to było tak właściwie idealnie ukryte.
To skopmy, skopmy, tutaj musimy trochę skopać.
Dokładnie, dajesz, tam będzie stary właśnie porządny mechanizm, więc stary, lecimy, lecimy. Dobra, więc teraz cyk i cyk i cyk, dobra, udało się, udało się elegancko, więc lecimy.
Chyba elegancko.
Okej, po co ci, po co ci zlawa Agentix, jakby, po co?
E, a to ją mam taki już ze sobą od jakiegoś czasu, więc...
Okej, dobra, więc stary, bo właśnie tutaj to właśnie jak, jak tam jest idealne, więc moi kochani, właśnie to, to, to będzie polegało na tym właśnie, że właśnie Bobo, jak, jak otworzy drzwi, aktywuje sygnał redstone, który otworzy ten, ten trapdoor, nie? Właśnie jak on go otworzy, obserwer da sygnał pistonom, żeby właśnie poleciały w górę, nie? Więc właśnie, właśnie było tutaj wszystko w tym mechanizmie, stary, więc wiesz co, startuj budowę, bo właśnie teraz będzie, że jakoś, będzie, że właśnie jakoś tutaj mega nie pamiętam, wiesz? A ty chyba to znasz, więc czekaj, mniej więcej.
Dobra, dobra, ja to tak mniej więcej muszę tylko się upewnić.
Dobra, więc czekaj, lecimy sobie jakoś teraz tędy.
Bo ja sobie screeny porobiłem, jak to wygląda i teraz wiesz, screeny otwieram na drugim monitorze i wszystko widzę.
Okej, dobra, aha, w ten sposób. Dobra, śmiało byczku, więc startuj.
Tylko to ma być tak wkopane w ziemię?
No co? Co?
Bo mi to, wiesz, ja muszę to sobie mieć tak logicznie.
Wiesz co? Chyba nie. Bo stary, spójrz właśnie, żeby to właśnie był obserwer na, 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 na tym e, trapdoorze, nie? Rozumiesz, o, o co chodzi, nie?
Okej, gdzie ma sygnał redstone? Mam, połóż tu redstone'a.
Stamtąd przychodzi, czekaj. Teraz go właśnie położę, wiesz co? On chyba właśnie musi iść jakoś stamtąd, nie? Więc sekundka, byczku.
Poczekaj, to w odwrotną stronę róbmy konstrukcję. Ja muszę mieć tak, żeby mi to się... było tak jak wiesz, ja na screenie mam idealnie.
Dobra. No to tu masz stary konstrukcję, więc czekaj sekundkę. Więc teraz właśnie takie małe właśnie pytanko, czy teraz nam to stary działa?
Ale mówię ci, że trapdoor musi być dalej.
Czekaj.
Przy ścianie go daj.
Dobra, no to przy ścianie. Przy ścianie aż naprawdę?
No, no.
A co nie do ciebie cała ściana, byczku, na, pe na pewno?
Dobrze, to ją wykopiemy większą, spokojnie.
Okej.
Byle na razie, wiesz, ja miałem to wszystko tak, jak to mi się wydaje.
Dobra, więc dajesz, okej, więc teraz stary, wiesz co? Sekundka, to, to jest właśnie wszystko okej? Okej, działa, więc spoczko. Działa wszystko.
Jak w ogóle chcesz, to możemy przecież sprawdzić, czy ona leci i tak dalej.
Znaczy nie, nie, bo to już by zajęło nam stary zbyt wiele czasu jednak, nie? Więc dajesz, lecimy sobie właśnie, jeśli nie mylę, to ma być stary troszkę, no dobra, czekaj sekundkę.
O, ten, ten obserwer to tak.
O, i właśnie, tutaj, właśnie widzę, że wszystko okej, więc pikobara stary.
Mm.
I właśnie jeśli nie mylę, teraz właśnie jakoś sobie właśnie tutaj dajemy na niego właśnie slime blocka.
Slime block na niego musi polecieć.
I na bokach właśnie powinny być te sticky pistony, nie?
Czekaj, działa? Działa. Jak to będzie się otwierało, to wszystko git.
Działa wszystko, no. Ale czekaj stary, to jest, to jest źle, bo jakby co aktywuje ten obserwer, to co on nim aktywuje?
To jest źle. No ten trapdoor, yy, zobacz, obserwer.
Ale on daje sygnał do, do, do slime blocka, to jest stary bez sensu.
Zaraz zobaczysz wszystko. Do slime blocka przyczepiasz właśnie tutaj yy, pistony, tylko tak wiesz, one muszą iść w górę, co nie?
Okej, ja mam stary nadzieję. Czyli...
Ja wiesz, o co chodzi.
Czyli ten...
A, do, do slime bloków, poczekaj, jak to by zrobić?
Czyli ja stary rozumiem, że ten, ten slime block przewodzi sygnał redstone, tak? O ile się nie mylę.
O, patrz.
O!
Yy, nie wiem, czy to teraz się nie ruszy jakoś, mam nadzieję, że nie, ale...
O, będzie, więc wiesz co, stary, nie ruszajmy tego trapdoru, okej?
Okej,
Wiesz co? Właśnie jeszcze e, dla pewności sobie to, to, to jeszcze zniszczę ten właśnie tutaj redstone'ik, byczku. Okej, więc daję, że lecimy sobie szybko dalej tutaj jeszcze.
okay, dobra, poczekaj.
Więc buduję rakietę, byczku, buduję właśnie ją.
Yy, teraz na, chyba z tego co pamiętam na, na to było właśnie o te tutaj slime bloczki.
Kontroluj, nie? Żeby to było wszystko dobrze. Slime bloczki. Dwa, nie? Wysokościowo.
Tak, raz, dwa.
Okej, dobra. Starczy chyba tych bloków, nie?
E, tutaj chyba gdzieś był jeszcze jeden piston.
Tak, był właśnie, wiesz co? Jak dla mnie, był to właśnie jakoś chyba właśnie w tym miejscu.
On był w dół i jeszcze jeden obserwer był.
Dobra, on był stary właśnie, czekaj, w ten sposób? Tak?
E, tylko było tu.
Okej, spoko. A tam właśnie, jeśli na górze musi być obserwer, nie?
Mhm.
Czekaj, ale teraz w który sposób, tak? Ma być stary idealnie?
Poczekaj, obserwer, muszę spojrzeć, bo... Tu kurde, ale muszę screenów tych przewinąć, żeby to widzieć.
Nie, stary. Coś czuję, stary, źle. Weź się tam, weź skup, a nie tak sobie jakoś coś stary robisz jak chcesz.
E, musi być ta taka strzałka od obserwera w dół.
Okej, więc czekaj sekundkę. Się właśnie jakoś jeszcze upewnię. Dobra, dobrze jest?
Ale to nie, ja chcę to widzieć, żeby była ta strzałka w dół.
Dobra, okej, czekaj, to ten znajdę sobie. Powiem ci, że to jest nawet ciężkie zadanko, żeby ją znaleźć. O, już nawet chyba wiem jak, stary, zobacz, teraz jest dobrze?
Poczekaj. No nie widzę tego.
Czekaj, no nie, gdzie jest ta strzałka? Aha, jest w tym miejscu, dobra, okej, więc czekaj, stary, widzisz ją teraz? Nie.
Poczekaj.
Dobra, teraz będzie ta strzałka, nie, ale spokojnie, zaraz moi kochani, oczywiście znajdziemy sobie.
<laughs>
Dobra, o!
Poczekaj, a może z tej strony jest? Ona jest w górę, a musi być w dół chyba.
Jakby... Jakby, gdzie jest ta strzałka, stary? Ona zniknęła? Czekaj, okej, jest blok obserwera, nie? Co zaraz z nim?
Musi być... Poczekaj.
A, dobra, ja już wiem, byku.
Nie może być chyba o tak, tylko musi być bardziej chyba o tak.
Okej. Czekaj, stary.
Poczekaj, zobaczmy. Ma te takie dziurki u góry?
Ma dziurki, no, ma dziurki.
Okej, tylko czy on nie powinien być bardziej w inną stronę trochę, muszę aż sprawdzić, bo czy to coś zmienia, czy nie?
Stary, upewnij się właśnie, to się upewnij. A wiesz co, ja jeszcze jakoś tutaj zaraz sobie zrobię?
Nie, bo stary, bo sposób ustawienia może jest git, tylko nie wiem, czy on jest w dobrą stronę. Bo nie wiem, jak, czy ten obserwer da się jakoś inaczej postawić.
Znaczy, no stary, po prostu... Znaczy, wiesz co, stary, wpierw wiesz co, właśnie jakoś sobie tutaj zróbmy. Chodź, polecimy sobie teraz do aberki, do hotelu, co? Żeby właśnie jakoś tutaj stary ze mną, ponieważ właśnie chyba sam widzisz, że jest teraz nocka, nie? A no powiem ci, że no, wolałem w tym odcinku, żeby Creeper na tego mechanizmu nie aktywował jednak, ponieważ to byłoby, powiem ci, że takie bardzo niefortunne jednak, więc czekaj.
Okej.
Polecimy sobie właśnie jakoś tutaj wpierw kimę gościu i będzie picobello, więc teraz cyk, cyk i cyk, więc teraz tak, okej, parkour jest grany, okej, więc właśnie jakoś teraz tędy, okej, i właśnie teraz jeszcze zobaczymy sobie, co nam z tego wyjdzie, ponieważ właśnie, sorry, moje kochani, powiem właśnie, że jak dla mnie, to jest właśnie dość prosty mechanizm, ale no, Agentix chyba sobie porobił takie, powiem może śmieszne screeny, wiecie, ponieważ no, to jest takie w ogóle do budowy w sekundę, o, właśnie o ile się, o, o ile się nie mylę, o ile właśnie dobrze pamiętam, no ale wiecie, właśnie nie mam pojęcia, jak to było idealnie, nie, więc no, może być to trudno, więc sekundka, polecimy właśnie jakoś sobie teraz tędy.
Dobra, ty już śpisz, czy nie?
Wiesz co, stary? Właśnie się kładę, więc teraz wiesz co, właśnie wychodź właśnie, właśnie jakoś z serwera, bo ja już śpię tutaj na wyrku aberki, więc miał agencik wychodź z serwera, no okej, udało się, jest piękny, i nasz właśnie tutaj piękny mur jeszcze, alright. Więc tutaj się właśnie jakoś tam byczku wbijam i to sobie ogarniamy.
Okej, okej.
I jeszcze wiesz co, przy okazji właśnie, wbiję sobie właśnie szybko to było po, po wagonik, wiesz? Ponieważ potrzebujemy właśnie go do tego całego naszego mechanizmu.
Wagonik tu jest konieczny, tylko nie wiem, jak my go dokładnie umieścimy.
Dokładnie. Wiesz co, jak dla mnie, na slime bloku, wiesz, na pewno. I będzie dobrze.
Nie, ale on będzie się wtedy ruszał?
Tak, będzie, na pewno. Wow!
Hmm.
Czemu tu w ogóle w domku, bo jest creeper jakiś, halo! I to nawet dwa!
<laughs> Lol.
Dwa creepery, co on tam w ogóle stary w tym domku robi? Nie mam pojęcia. Wow! Wow! Grubo jest, bo jest właśnie powiem ci, bardzo grubo. Udało się na szczęście, lol. Co się tu w ogóle stary stało z tymi creeperami? Nie mam właśnie tutaj pojęcia. Ale to jest w ogóle powiem ci, że mnóstwo małów, wiesz? Tak właśnie mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Więc czekaj. To właśnie, jeśli nie mylę, było gdzieś żelazo, więc teraz potrzebuję właśnie piąteczkę. Piątek wbija sobie i stary właśnie do ciebie jakoś sobie wbijam. Okej, więc teraz w ogóle, no bo to jest jakiś szkielecik, okej, dobra, nie komentuję tego. Wow! No nie! Nie!
Co się dzieje, stary?
Trzeci creeper, rozumiesz? To co się tam w ogóle stało u niego w chacie?
Co?
Jakby okej, on tam na szczęście nie, nie wybuchnie, ale gdyby tak było, to były stary po prostu przypał, nie trzeba było to właśnie jakoś odbudować, nie? Więc czekaj, już do ciebie właśnie jakoś byczków wbiłem, więc wiesz co, stary, jest to właśnie już wszystko okej na pewno? Na sto procent?
Yy, tak, tak.
sto procent, tak, masz pewność?
Albo jeszcze nie mam pewności, ale e, wydaje mi się, że tego dirta z tyłu nie może być.
Jakby masz screeny, czego ty nie rozumiesz? Nie masz tego dirta z tyłu, więc wiesz co? Skopę go sobie od razu tutaj. Nie ma tu creeperów, chyba jest właśnie tutaj czysto, więc spoczko. Dobra, więc lecimy gościu, lecimy z tym. Okej, udało się, udało się, więc picobello, udało się gościu właśnie, właśnie tutaj idealnie. Dobrze, więc teraz cyk i cyk.
Dobra, y, to jeszcze odkopię to.
Jest dobrze, agenty, zobaczymy się dobrze, ponieważ bloki nie są połączone z żadnymi innymi blokami.
Ja chcę mieć pewność we wszystkim, ale ja mam, muszę mieć pewność, że nic się nie wydarzy.
Ale zobacz, no przecież zaraz spójrz, nie masz połączonego żadnego bloku slime'a z jednym blokiem, więc to właśnie nawet może być źle, wiesz? Więc teraz czekaj.
Dobra, dobra.
I tu jeszcze sobie jakoś biję crafting stary. Ej, wiesz co, mam do ciebie taką stary prośbę. Chodź polecimy sobie do domku Bobo, po jeszcze właśnie jakoś tory, albo się tam wbić właśnie wspólnie, stary.
Jaką?
No ponieważ, no boję się tak trochę jednak creeperów, nie? Żeby nie było tylko na mnie, nie?
Wiesz, stary, co mi się wydaje, że ten wagonik, jeżeli położysz tory i to będzie jechało do góry, to to będzie się niszczy, to się po pierwszym ruchu zniszczy.
No co? Nie stary, na pewno nie właśnie, ponieważ właśnie pamiętam, jak oglądałem właśnie takie poradniki tego typu, jestem stary właśnie powiem ci, że właśnie wręcz pewien, że nie. Więc stary się to właśnie nie przejmuj. W, więc teraz czekaj, wiesz co, właśnie powiem ci, że właśnie sobie to wszystko właśnie stary sprawdzimy właśnie na odcinku właśnie Bobo, albo mojego właśnie live'iku, jak to aktywuję. Nie, nie, nie!
Wow!
Jakby co to się w ogóle stało? Jakby, i teraz weź tu w ogóle ten mechanizm zrób, no jakby, wow! Jakby, okej.
Jak ten creeper nie miał prawa wybuchnąć.
Stary, nie miał prawa, ale zobacz, właśnie całe, całe szczęście, że to było przed domkiem, a, a nie w domku, nie? Okej, więc na właśnie na, na, na odcinku by leci coś jakoś teraz ty, dobra, udało się, więc picobello, okej, nie ma śladu.
Poza tym, z czego jest ten domek? To jest tylko dirt.
No to jest deer, no czekaj sekundkę, okej. Czysto? Czysto, okej. Nie ma tu nic, dobra, się już powiem ci, że bo tak lekko boję, więc czekaj, wiesz co?
Czysto.
Ale właśnie na, na, na niebeczku sobie czekaj właśnie przed tego domkiem.
Dobra, dobra, ja czekam, ja czekam.
Ale tu właśnie już craftuję tory, potrzebuję właśnie na to sześć patyka. Okej, więc właśnie jeśli miałem to właśnie jakieś te patyki. O, więc teraz cyk i cyk, gościu, więc teraz tak. I polecimy sobie właśnie zaraz cyk jakoś, więc teraz cyk gościu i lecimy do agenta, okej, czysto. Okej, udało się chyba, więc to powiem ci, że to było w ogóle mega w ogóle ryzykowne. W ogóle, jakim w ogóle prawem Creeper wybuchł, jak byłem od niego jakieś pięć bloków, stary, się to w ogóle wyjaśni. Ten Minecraft nowy jest bez sensu, naprawdę, taki powiem ci, że to jest właśnie mega bezsensowne.
Ja nie mam pojęcia.
Więc czekaj, mój, mój drogi Agentixie, polecimy właśnie z tymi starami szybko, więc teraz czekaj, właśnie było chyba jakoś tak. Hmm, a stary, wiesz co, a nawet właśnie gdyby ten wagonik nie działał, nie?
No.
Ewentualnie, uznajmy, nie? No to wiesz, co możemy zrobić, nie? Płotek, smycz i go tam przyjdzie przypniemy, nie?
Ty, to byłoby dużo zabawniejsze.
Wiesz co, stary, zróbmy tak.
Tylko pytanie, czy by działało.
Działałoby, bo chociaż właśnie koniki, ogólnie właśnie jak każde zwierzęta, unoszą się właśnie na tych płotkach, więc czekaj sekundkę. Kraftuję nam to właśnie jakoś tory byczków pierw. No właśnie tutaj, jak, jak dla mnie serio, to działa na pewno. Albo wiesz co, Agentix, test zróbmy, zróbmy właśnie jakoś tutaj test. Czekaj sekundkę, okej.
Czyli co, chcesz przetestować rakietę?
Nie, rakietę nie, ale zobacz. Okej, teraz właśnie sobie jakoś biję na górę, to ten właśnie tutaj ten koleżka. Okej. Uwaga, uwaga. Widzisz, działa, miałem rację, wow, ale jaja w ogóle.
Wow, koks. Tylko chodzi o to, że ten wagonik nie wiem, czy nie będzie się ruszał i nie zjedzie.
A o to chodzi, stary, no dobra. I to o to właśnie chodzi. Wiesz co? Według mnie nie.
To zróbmy test wagonik. Weźmy jakiś wagonik, postawmy i też ta, w taki sam sposób zróbmy test z tym slime blokiem.
Dobra, już go stary kraftuję, dobra, już kraftuję. Dobrze, Agentix. Racja. Zobaczymy, czy nam teraz właśnie jakoś to wyjdzie, więc cyk i cyk, dobra. Udało się. E, wagonik i tory. Okej, gości, więc lecimy teraz sobie w górę jeszcze jakoś. Dobrze. Okej. I widzisz, że jest wszystko okej. Nie, nie, nie ma nawet stary takiego pretekstu.
Poczekaj, nie rusza się, rusza się tak idealnie ze slime blokiem.
Tak, idealnie idzie tylko w górę i, i nawet nie idzie w dół, więc właśnie powiem ci, że właśnie to idealnie się w ogóle jakoś tutaj nawet na bok nie chwieje, więc no powiem ci, że no idealny w ogóle prank to będzie, więc teraz czekaj, to jeszcze jakoś tutaj, to jeszcze jakoś tutaj sobie właśnie tylko tutaj wpakujemy i wbijam pokonika, nie?
Mhm.
Wbijam pokonika i zobaczymy, stary, czy on w ogóle będzie.
Ty, a co jakbyśmy, nie wiem, masz jakieś jeszcze inne itemy? Może byśmy coś oprócz jeszcze tego konika wzięli.
Hmm, wiesz co?
Hmm.
To byłoby, nie wiem, nawet stary, czy mądre jednak, wiesz, żeby nie było już takie właśnie przegięcie, ponieważ no okej, stary, ale niby co byś tam wziął, co? Niby co byś tam wziął, kolego?
<laughs> Ośmiornicę na przykład.
Ale... To jest Agentix genialny pomysł, okej, ale wiesz co nie jest genialne? Jak tam, jak tą ośmiornicę weźmiesz do wagonika, żeby ona nie umarła?
Hmm?
Bo on była tylko w wodzie, nie?
A, no faktycznie.
A byłby właśnie mega śmieszny, więc czekaj sekundkę. Okej, jest! Ale koniku Krzysiu, chodź na środek, co?
E,
Chodź koniku Krzysiu.
na środeczek.
Chodź koniku Krzysiu, wiesz co? On tam właśnie ma, ma właśnie swój ul, żeby go właśnie jakoś nie zepsuć, więc czekaj sekundkę.
Wow!
Co?
E, trochę ten wagonik, żeby nie spadł.
Okej, stary, no spokojnie. Okej, więc czekaj zaraz, cyk, gościu. Zaraz tam właśnie jakoś zepchnę. Wow! Oj, co ja teraz zrobiłem?
<laughs> Chyba tak nie miało to wyglądać.
Jakby... Agentix, uwaga! Pchaj, pchaj, Agentix, pchaj właśnie. Dobrze ci idzie, okej.
Okej, dobra, pyk.
Dobra!
Ideolo.
Niech żyje Ameryka! Udało się, stary, więc teraz cyk i cyk, dobra, udało się, stary, i konik.
Dzięki naszej amerykańskiej technologii wszystko nam się udaje.
I zaraz... No właśnie! Teraz pójdź na konika Krzysia, nie? Więc no stary, powiem ci, że właśnie to jest właśnie mega bekowe, więc bardzo fajnie.
To będzie pierwszy koń w kosmosie.
Właśnie, więc właśnie moi kochani, będzie pierwszy właśnie koń na naszej or właśnie orbicie ziemskiej, więc zobaczymy, jak to w ogóle się kolega sobie zniesie, więc stary, więc wiesz co, tu jeszcze właśnie kosztuje dla pewności bardziej, sobie jeszcze właśnie tej parę dirta jakoś wezmę i go zabudujemy, znaczy o tej właśnie tej strony, żeby on go nie widział, nie? O, raz i dwa, dobra, no wiesz co, potem sobie właśnie jeszcze jakoś to ulepszymy, ale wiesz stary, wiesz co, to właśnie jakoś tutaj wpierw, polecimy chyba sobie właśnie, właśnie jakoś, zobacz, tutaj właśnie przez morze, nie?
Mhm.
Dawaj stary, lecimy sobie właśnie jakoś teraz tędy, tylko wbiję niżej.
Czekaj, ja jeszcze trochę zabudowałem oczywiście, żeby nie było widać tobie.
Okej, stary, spokojnie, więc lecimy właśnie sobie jakoś teraz tędy, jeszcze właśnie tutaj pod piasek jeszcze sobie wbijemy. Okej, o, tu właśnie powiem ci, że nawet jest ciężko z tym, ale spokojnie. Polecimy sobie właśnie tutaj na luziku, więc teraz tak.
My tu jesteśmy technikami.
No właśnie, my to, to, to wiesz, to, to, no, wiesz co? Nawet my to właśnie mówią, że to nas są inżynierzy, nie? Tak fest.
Dokładnie, dokładnie.
Więc teraz czekaj sekundkę, właśnie już to właśnie lecimy, będzie jakaś woda.
Tylko stary, nie może być aż takiego prostego zejścia w dół z jednego powodu.
Czemu?
Repeater.
Tak, faktycznie, Agentix, faktycznie. A więc wiesz co, właśnie, o ile się nie mylę, tu i właśnie sobie jeszcze kolega dociągnie jakoś. Damy go sobie w tym miejscu. A teraz zrobię właśnie jeszcze jakoś na, na dole właśnie. Taki właśnie miejsce na niego, więc teraz cyk i cyk, więc teraz cyk, spokojnie, Agentix, ogarnię właśnie tutaj wszystko na chwileczkę. On sobie właśnie jakoś teraz bije w tym miejscu, bolczku, słuszną uwagę ogólnie. I lecimy, wiesz co, jeszcze właśnie sobie jakoś tutaj w dół, ponieważ no, powiem ci, że to mogło być tutaj takie niefortunne, żeby, żeby, żeby ten piach nas to kopać jednak, nie, to było, powiem ci, że nawet straszne. Więc teraz cyk i cyk, gościu, udało się, no.
A jak dużo masz, masz repeatery w ogóle?
Wiesz co, mam właśnie około dwudziestu jeszcze, więc nawet spoczko.
O, dobra, bo ja się bałem, czy tu już nie lecisz, czy coś.
Powinno starczyć, no nie, ten... Ten głupi piach, jakby ja tego nawet nie komentuję, niekiedy jest w ogóle, no, upadlające wszystko, więc teraz cyk i cyk, wlecił właśnie może to właśnie jakoś tutaj boczkiem, dobra, więc czekaj, wpierw to właśnie jakoś na tej podłączę wszystko, dobra, więc teraz, raz, y
Te schodki tutaj, co są, to wystarczy jeden sygnał redstone'a.
wystarczy, wystarcza stary szesnaście bez y, y, repeatera, wiesz, więc powinno być spoko, więc teraz cyk i cyk,
Hmm. Poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
no.
Dobra, na stówę starcza.
Okej, na luziku, więc teraz cyk i cyk, będzie właśnie tutaj byczku, no, na luzie to właśnie jakoś ten teraz polecimy i będzie kolega miał, powiem właśnie taki, no, dość niecodzienny prank jednak, nie? Taka, zobacz sobie, nauczka, to zatoczy się to właśnie na moim odcinku do nas wbił właśnie ostatnio i nam cały raz właściwie chciał zjarać, nie? I powiem, że właśnie stary, gdyby nie to, że właśnie tam byłeś i reagowałeś, to byłoby źle, byłoby, powiem, że nawet bardzo źle, więc teraz cyk.
Oj, byłoby mega źle. Tylko czy to wszystko jest w dobrą stronę, te repeatery na pewno?
Wiesz co? Aż sprawdź, stary, dla pewności, ale według mnie właśnie powinno być wszystko ok, jeśli właśnie chodzi o kolejność wszystkiego, więc teraz cyk i cyk i cyk. Na pewno, stary, więc właśnie jakoś tutaj, <laughs> ja nie na pewno, ale mam właśnie, powiem ci, właśnie taki, taki nawet tutaj większy problemik z tym, gdzie jest domek Bobo, wiesz, więc wiesz co, stary, byłem właśnie tutaj właśnie mega wdzięczny, gdyby się teraz właśnie wbił na górę i stał obok jego domku, okej?
Okej, dobra, po prostu stać.
Żebym wiedział, gdzie tam, no tak, właśnie żebym wiedział, gdzie mogę, gdzie mogę iść, więc teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, okej.
Dobra, dobra, to ja sobie przy okazji spojrzę, gdzie Elvisoo będzie.
jedenaście, dwanaście, trzynaście. O, ty głupia wodo, głupia wodo, jak ja nie lubię wody w Minecrafcie, naprawdę. Jest taka upokarzająca wszystko, dobra. Na luzie, moi kochani, ale no.
Okej, na razie mnie idziesz idealnie pod tym, co jest takie lekko wyższe tu, więc e, jakbyś, jakby gdybyś skręcił zbyt w prawo teraz, albo zbyt w lewo, to byś wpadł do wody, a tak to możesz tak iść.
Co jest wyższe? Bo ja nie rozumiem. A, Jezu, dziękuję bardzo, <laughs> okej. Spoko, no bo właśnie to nie jest tak źle. Więc teraz mam iść prosto, tak?
Tylko musisz takim ukosem iść, wiesz o co chodzi.
Okej, wiem, o co chodzi właśnie, więc teraz czekaj. Tam sobie jeszcze jakoś jeszcze wbiję, więc teraz cyk i cyk i cyk. Powiem ci, że właśnie, o ile się nie mylę, tutaj... Chciałem powiedzieć, że nie ma wody. Jakby... Jest to fenomenalne. Jest to fenomenalne, jakby Agentix nawet tutaj nie ma słów, nie? Znowu się tu właśnie jakaś wbiła woda, więc czekaj sekundkę. Polecę właśnie jakoś sobie właśnie tym twoim ukosem słynnym, wow. Okej, jaki milutki, w ogóle nawet nie ma pojęcia, więc spoczko. Więc wiesz, Agentix, teraz dobrze idę, czy jak? Dobrze idę?
Poczekaj, jesteś idealnie pode mną teraz i idź jeszcze prosto.
Dobrze.
Prosto, możesz iść prosto po prostu.
Mhm. Dobra.
Okej, to tak ci chyba się uda.
Teraz właśnie sobie wbijam prosto, dobrze wszystko idzie, tak? Dobrze.
Mhm.
Okej, więc na razie byczku sobie polecimy.
A potem pociągniemy to jakoś do drzwi Bobo.
To mów kiedy skręcić, nie mów kiedy mam skręcić, byczku, a ja właśnie się skręcę.
Okej, poczekaj. E, jesteś o tu. Już wcho- powoli wcho- wychodzisz z wody, tak można powiedzieć.
O, fajnie, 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 dobra. Więc lecimy.
E, za chwilę możesz skręcać. Chyba nawet na, nawet już za next block.
Czyli mów kiedy.
Okej, teraz już skręcaj.
Okej, teraz tak, okej, spoczko, więc lecimy właśnie jeszcze jakoś teraz tędy. Lecę w dobrym kierunku, nie?
Czekaj. E, jeżeli poszedłeś w swoją prawo, w sensie poczekaj. E, ty pewnie szedłeś tyłem, co nie?
Patrz na mój nick, czy ja wbijam do domku Bobo, czy nie?
A, tak, tak, tak.
Okej.
Jesteś już chyba nawet pod. No, jesteś pod początkiem.
O, proszę bardzo, Fosa Bobo! Fosa Bobo w ogóle, stary beczunia. Więc polecimy sobie właśnie zaraz jakoś, wiesz, wiesz co, moi drodzy, czy, czy, czy polecimy właśnie jakoś z tym jeszcze właśnie z całym sygnałem redstone'a, a potem sobie właśnie jeszcze to, to wszystko tam dociągniemy, więc teraz cyk i cyk i cyk, dobra. Więc teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście sobie jakoś właśnie damy. Repeater, okej. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Idealnie no, no to będzie, więc teraz wiecie co, moi drodzy, tylko właśnie jeszcze dla, dla pewności, no sobie tak, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. I lecimy sobie właśnie jeszcze jakoś dalej, moi kochani. Raz, dwa. No wiesz co, Agentix stary, wbijam się teraz właśnie, powiedz mi, w którym miejscu. To pod drzwiami jakoś się teraz zbijam, czy jak? Jestem teraz pod drzwiami.
Teraz się wbijasz na krawędzi domku.
Okej, spoczko, nawet nie jest tak źle, myślę. Dobra, więc teraz sobie jeszcze właśnie tutaj zrobię ten cały repeater. Więc teraz czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, idealnie. Dobrze, Agentix, więc teraz mi stary powiedz, gdzie jestem teraz dokładniej, co? W którym miejscu?
Poczekaj, zejdę trochę niżej, bo jesteś w, gdzie, gdzieś jak jest dom Bobo, jesteś przy, mniej więcej pod jego schodami.
Bo tu w ogóle teraz mam jakiś cave'ik. Mhm. Okej, spoczko, więc teraz czekaj, że właśnie sobie ten cały sygnał raz pociągnę. Okej, ej, w ogóle to robię źle, więc sekundka, byczku, bo się tak właśnie powiem ci, lekko pogubiłem z tym całym mechanizmem, ale spokojnie, zaraz to ogarnę. Okej, więc teraz cyk i cyk, dobra. Jest właśnie już wszystko okej, właśnie widzę, że wszystko okej, więc bardzo fajnie. Lecimy sobie właśnie jeszcze jakoś teraz dalej, żeby to właśnie z tego prank nam wyszedł, więc teraz go lecimy na górę sobie jeszcze. Okej, więc teraz Pykson i Cykson, dobra, okej. Lecimy, Agentix, lecimy właśnie sobie sobie jakoś na górę.
Dobra, dajesz, dajesz, stary, bo serio, trzeba to jakoś ładnie ogarnąć, żeby to wszystko tutaj wyszło.
Okej, tu jest fosa. Dokładnie. Dobra, no powiem ci, że właśnie już tutaj wbija na górę, więc się nie przejmuj. W ogóle, jakiś tu jest jeszcze piasek pod jego chatą, nie mam pojęcia właśnie po co, ale spoko, dobra, okej.
Jesteś pod skrzynkami.
To bardzo dobrze, to jest właśnie bardzo dobry sygnał, kolego. Dobrze, więc teraz właśnie tutaj sobie do ciebie wbijam, koleżko.
O, eluwa.
I zobacz, siemano w ogóle. Dobra, jest właśnie widzę, że nas teraz właśnie tutaj uważajmy. Więc Agentix, teraz patrz to, byczku.
Mhm.
W to miejsce wbiję sobie obserwer.
No.
I zaraz, wiesz co? Sobie skraftujesz właśnie taką właśnie tabliczkę na szybko. W ogóle tu już dałeś jakieś pochodnie, byczku, żeby właśnie tutaj nie było mobów. Dałeś mi jakieś pochodnie tutaj.
E, Jakoś chyba nie za bardzo.
To daj, jak nie dałeś. Daj, stary, bo zaraz wezmę jakieś moby i będzie to stary przypał, wiesz o co chodzi, nie? Więc czekaj sekundę. Tu mam właśnie jeszcze jakieś tam crafting.
A może damy po prostu lawę?
Po co lawę?
No wiesz, lawę tak wylejemy i wtedy tu nie będzie żadnych mobów.
Ta. I drewna też nie będzie, nie?
<laughs> Drewna przy okazji też.
Dobra, czekaj sekundkę.
Dwa w jednym.
Dobra, okej, więc teraz e, a teraz, a teraz e, patrz na swoją wyspę z wieśniakami. O nie, nie wejdzie. Z wieśniakami. Dokładnie. Dobrze, udało się, stary, więc picobello.
Okej, elegancko.
Dobra, więc no powiem ci, że nawet jak to nie wpadnie, to powiem ci, że byłbym w stanie nawet te, te drzwi sam otworzyć jednak, wiesz? <laughs> Więc zaraz czekaj sekundkę, że to właśnie jakoś to teraz tamte pociągniemy.
Te drugie możemy otwierać, tak?
Drugie tak, drugie tak jeszcze. W ogóle stary, o ile się nie mylę, chyba to nie jest zaraz po, e, podłączone, nie? Nie jest.
Nie jest, więc sprawdzam tylko.
Na pewno, sto procent masz. Pewność masz.
Okej.
Masz stary pewność, tak?
Okay.
Że nie jest podłączone.
Stówę, stówę teraz.
Czekaj.
Tych tylko nie kliknij przypadkiem.
Tego nawet nie widać, okej. Dobrze, więc teraz cyk i cyk, gościu. Teraz właśnie jakoś tam polecimy zaraz jeszcze w dół. Dobrze, więc teraz tak i teraz tak. Lecimy sobie czynicie teraz. Dobrze, udało się. Udało się, a więc spoczko. Ohem. Tylko właśnie teraz nie mam pojęcia, w którym właśnie miejscu był ten cały mój mechanizm. Więc sekundkę, teraz tam jakoś właśnie wbijemy. Ej, w ogóle chyba, wiesz co, pomyliłem sobie tak właśnie lekko stronę, koleżko. Okej, ja byłem chyba właśnie gdzieś, gdzieś właśnie po tamtej stronie, okej, więc spoczko. Zaraz chyba tam właśnie jakoś wbiję, ponieważ powiem ci, że to jest takie pojęcie, że nawet tylko niepokojące jednak, że tak pogubiłem, więc sekundka.
Kurde, ja się boję tych drzwi w ogóle otwierać i tu zamykać.
Tylko sobie podłączymy. Wiesz co, idź sobie, agent, lepiej idź sobie, ponieważ zbyt bezsensownie, znaczy wejdź, wejdź stary do domku, albo nie wiesz co, idź sobie na wyspę obok i wejdź, weź stary sobie właśnie jakoś teraz pójdź.
Okej.
A ten mechanizm zaraz nam pociągnie tutaj, żeby było wszystko skuteczne. Dobra, więc teraz raz, dwa, trzy i lecimy sobie właśnie teraz jakoś właśnie tam w dół. O, jest mechanizm, właśnie tutaj bardzo fajnie, więc redstone sobie właśnie jeszcze wbija szybko. Dobra, więc ciągniemy gościa, ciągniemy. Okej, to chyba już nie ma żadnego creepera, więc spoczko. Dobrze, okej. Teraz tak i teraz tak, lecimy sobie w dół jeszcze, do tego właśnie mojego mechanizmu całego. Okej, to już właśnie jest kolega, więc bardzo fajnie właśnie, moi kochani, lecimy sobie teraz tędy i ciągniemy kolega do góry, więc tutaj właśnie mamy raz, dwa, trzy. Okej, tu właśnie sobie jeszcze wbija ten repeater cały. Okej, i tu właśnie powinno właśnie sobie wszystko idealnie starczyć, więc właśnie ten więc czekajcie. Okej, i sobie, jest właśnie tutaj widzę, że już wszystko dobrze, więc bardzo fajnie. Okej, więc moi kochani, tutaj właśnie ten prank będzie właśnie nam, nam polegał właśnie na tym, że właśnie jak do, do, do swojego domku wbije, to jego właśnie konik Krzysiu poleci sobie właśnie w kosmos, właśnie moi kochani, właśnie w tym momencie, właśnie subskrybujcie kanał, jest to bardzo ważne, nowe odcinki codziennie, więc to jest bardzo ważne, my się właśnie widzimy na odcinku jutro, siemaneczko, aleczko i yo!